Łemko swoją premierę miał trzynastego września dwa tysiące siódmego roku na scenie na Kartuskiej. Dziś grany jest na Nowym Świecie, a za tydzień legnicki zespół zagra go w trzech tureckich miastach: Antalii, Izmirze i Mardin.
Odbywamy, ponieważ dostaliśmy taki grant w takim projekcie polsko-tureckim, który polega na tym, że jest sześćsetna rocznica nawiązania stosunków dyplomatycznych między Polską i Turcją. Jest to oczywiście dosyć zabawna rocznica, bo to polegało na tym, że dwóch posłów na koniu <laughs> Władysława Jagiełły, na, nie na jednym koniu, na dwóch koniach pojechało do Turcji. No ale rzeczywiście ta, ta data jest i, i rządy Polski i Turcji, Ministerstwa Kultury postanowiły się połączyć w taką, w taką hi, his, historię.
Łemko był wyborem bardzo naturalnym. Turkolog Władysław Hilmon, który koordynuje wyprawę do Turcji, mówi, że spektakl świetnie sprawdzi się w tamtej rzeczywistości.
W Turcji jest przyjęty model trochę francuski, to znaczy, że nie interesujemy się tym, kto jakiej jest narodowości de facto, tylko każdy, kto ma paszport danego kraju, jest uznawany za Turka. Bardzo długo były problemy z tym, żeby uznać istnienie, samo istnienie niektórych mniejszości narodowych, na przykład Kurdów. Po przewrocie z początku lat osiemdziesiątych w ogóle nie można było używać słowo Kurd, nie można było mówić, o, że ktoś, że taki język jest jak kurdyjski. Mówiono o Turkach górskich. Teraz to się powoli zmienia, ale nadal są z tym bardzo duże problemy. I te mniejszości narodowe, one doskonale będą wiedziały, o czym mowa, o czym mowa w tym spektaklu. My tu mówimy o Niemcach, mówimy o Ukraińcach, o Łemkach, o Polakach, o Rosjanach. Ale oni będą wiedzieli, że pod to można by podstawić Kurdów, Arabów, Ormian, Greków, Turków.
Jak mówi koordynator projektu, partnerzy w Turcji już nie mogą doczekać się tego wydarzenia.
Jak rozmawialiśmy z naszym partnerem z Mardin, z, pan, z Mardin, z panem Mehmetem Veisim Borą, on nam opowiadał o tym, że to jest doskonały spektakl, że to jest dokładnie to, czego im jest potrzeba w tym mieście. Mardin jest miastem niesłychanie wielokulturowym, jest nad granicą syryjską, więc mnóstwo jest tam Arabów. Jest to miejsce, w którym żyją jeszcze, żyli jeszcze do niedawna, chyba nadal jeszcze żyją resztki Jezydów. To są, to jest pewien rod, odłam, hmm, powiedziałbym, że Jezydzi są dla islamu tym, czym gnoza czy protognoza jest dla chrześcijaństwa.
Dyrektor teatru i reżyser spektaklu cieszy się na tę podróż.
To jest to, o czym mówiłem też wiele razy, że wędrowanie w teatrze jest najważniejsze. To znaczy, że wędrowanie buduje zespół, wędrowanie buduje świat, wędrowanie buduje ambicje, aspiracje ludzkie i tak dalej. I bardzo się z tego cieszymy i to była też moje, nie ukrywam, jakieś tam marzenie, żeby Łemka, żeby spektakl Łemko, przepraszam, wywieźć w, właśnie w takie przestrzenie bałkańsko-tureckie.
Łemko będzie grany najpierw na Międzynarodowym Festiwalu Teatralnym w Antalii. Legnicki zespół wystąpi tam po teatrze z Chin. Później spektakl zostanie wystawiony jeszcze w dwóch innych tureckich miastach.